Otwieram klub szkoleniowy. Szkolę ludzi z mojej branży, czyli z drzwi, podłóg od wielu, wielu lat. Wypuściłam, że tak powiem, ze swoich ramion wielu sprzedawców. Mam nadzieję, że dzisiaj sobie dobrze radzą ze swoją pracą i chciałabym stworzyć coś dostępnego dla wszystkich i mieszkańców Elbląga, i nie tylko. Klub szkoleniowy, który będzie miał duszę i mam nadzieję, że już ją troszeczkę tutaj stworzyłam. Chciałam pokazać mieszkańcom Elbląga, że można troszeczkę wiedzy i fajnej atmosfery, dobrej energii i to wszystko można po prostu połączyć. Atmosfera to jest zawsze u mnie najważniejsza. Od tego się zaczyna wszystko. To, że ktoś przy okazji, przy dobrej atmosferze dowie się różnych cennych rzeczy, wskazówek, coachingu takiego, bo chciałabym też użyć tego słowa, różnych wiadomości nowych i cennych, to chciałabym, ta atmosfera, no ten bar jest stworzony po to, żeby była dobra atmosfera, jesionowy stół też może się przydać. <laughs> Ja od 19 roku życia zajmuję się drzwiami, tak jak już wspominałam. Moja praca zawsze polegała na tym, że ja spotykałam się z ludźmi w salonach sprzedaży, obsługiwałam sklepy, firmy z mojej branży. Szkoliłam ludzi, którzy do dzisiejszego dnia utrzymują ze mną kontakt, którzy bardzo mnie wspierają, ale chcą z mojej wiedzy korzystać, z tego, żeby po prostu czegoś się nauczyć. Cały czas moja branża się rozwija, cały czas są nowości, różne rzeczy są wprowadzane na rynek i no nawet ja mogę powiedzieć, dzisiaj jestem umówiona w Toruniu na całodniowe szkolenie, które będę przeprowadzała. No właśnie chciałabym, żeby ci ludzie do mnie przyjechali i stąd to miejsce. I każdy, kto do mnie się odezwie, to ja już nie będę jechała, tylko będę ich do mnie tak jakby do domu zapraszała. Stąd to miejsce stworzyło się po prostu z głębi serca i od ludzi, których mam wokół siebie. Lubię ten Elbląg, lubię Stare Miasto. Chciałabym, żeby zaczęło tutaj się dziać. Mam nadzieję, że to, co stworzyłam, bo to takie moje najnowsze dziecko, bym powiedziała, rozpęta bardzo dobrą atmosferę i ludzie z Elbląga będą mi wdzięczni, <laughs> że coś takiego robimy.
Zapraszam wszystkich serdecznie do spotkań, do fajnego klimatu i do tego, żeby można było coś zrobić w tym Elblągu innego. Nie to, co jest standardowe, tylko po prostu coś innego, nowocześniejszego. Wierzę w to, że w mieście Elbląg stworzymy coś fajnego.